Z serii Paruzja Jezusa Chrystusa. Część trzecia. Jezus Królem jak Dawid. Obliczenie czasu paruzji. W tej części kolejny sposób obliczenia czasu paruzji. Motywem przewodnim jak zwykle osoba Jezusa, ale tym razem jako syn i król na wzór króla Dawida. W jednej z przypowieści Jezus powiedział o czasie powrotu Pana do swojej winnicy, czy to o drugiej, czy o trzeciej straży. Na logikę nie może być dwóch paruzji Pana w dwóch różnych czasach. Nie może wrócić jednocześnie i o drugiej straży, i o trzeciej. Chyba tak nie może być. Ale czy rzeczywiście? U Boga nie ma rzeczy, pojęcia niemożliwej. Zgodnie z Psalmem dziewięćdziesiąty wiersz czwarty tysiąc lat w oczach Boga jest jak dzień, który minął lub jak straż nocna. Skupmy się na strażach nocnych, bo wiemy już, że czas bez światłości świata to noc duchowa. Jezus jest synem Dawida i królem Izraela jak Dawid. Od roku śmierci Dawida do najbardziej prawdopodobnej daty śmierci Jezusa w trzydziestym roku naszej ery upływa tysiąc lat, jedna straż nocna. Od daty śmierci Jezusa w trzydziestym roku naszej ery dwie straże nocne po tysiąc lat wypadają w roku dwa tysiące trzydziestym. Paruzja Jezusa nastąpi pod koniec drugiej straży nocnej licząc po tysiąc lat od jego śmierci i pod koniec trzech straży nocnej licząc po tysiąc lat od daty śmierci Dawida. Tak więc czy to o drugiej, czy o trzeciej straży nocnej Pan powróci, to w oczach Boga jest to ten sam dzień. Ciąg dalszy nastąpi.